Siemanko, z tej strony Oliwka.
Siemanko, z tej strony Kuba. Witam Was na kanale po dłuższej przerwie związanej z chorobą, ale już wszystko ok, możemy Wam coś nagrać, z Wami chwilę pogadać, przedstawić, co tu mamy dla Was. Dzisiaj mamy dla Was Reshirama z Charizardem GX. GX, sorry. Wydaje mi się, że warto kupić tego boksika. Dlaczego? Dlatego, że mamy 10 tych paczek. Mamy też świetną promkę, jest jumbo karta. Sama promka kosztuje między 30 a 35 euro. Jumbo karta jakieś 20-30 zł. I mamy 10 boosterów. Nawet jakbyśmy chcieli sprzedać same boostery, zostawić sobie tylko promkę, to i tak wydaje mi się, że jest dosyć dobra okazja. Tylko tak jak mówię, no zależy za ile. W czasie montowania tego materiału akurat tyle kosztuje ta promka. Czy schodzi? Schodzi. Widziałem, że ludzie kupują tą promkę, więc raczej schodzi. <clears throat> W każdym bądź razie co? Zaczynamy, co? Otwieramy?
Tak.
Otwieramy. Dobra.
A mogłam ja dobrze
Co mogłaś?
to otworzyć?
Mogłaś dobrze to otworzyć?
No.
Jest to ciężko, to się otwiera.
Tak, to ja bym dobrze to otworzyła.
No ja wiem, ty to najlepiej byś otworzyła. To ta się nie zna.
No, no, no.
Dobra.
Jak ty się zawsze znasz.
No, dzięki.
Ale chociaż nie mnie.
Słucham?
Ja też. Ja nie.
Ty też się trochę dobrze znasz? No już coraz lepiej się znasz. Czekaj, tu sobie na chwilkę odłożymy. Zobaczymy sobie tą jumbo kartę, która wygląda w ten sposób. Cała się świeci. Jak, no, wiecie co? I ma taką fajną teksturkę. Chcesz zobaczyć? Trzymaj.
Tak.
No to zobacz sobie. Teraz sobie promkę szybko wyciągniemy. Hop.
Poka.
Raz. Tak ta nasza promka wygląda. Świeci się, świeci się, jeszcze raz się świeci. Ale ładnie się świeci. Te oko ma takie fajne. Jeden i drugi. Reshiram i Charizard. Czekaj, schowamy sobie ją w koszulkę, dobra?
A stan?
Już ci pokażę. <laughs> Do tej koszulki nie mamy niestety, ani nie mamy toploadera.
A ty nie mam taki.
Więc ta pozostanie bez tego. Jak ona z tyłu wygląda? Nie, no ładnie wygląda.
I ładna taka duża.
Nie jest źle zrobiona. Dobra, czekajcie, tylko jakiegoś toploaderka weźmiemy sobie. Pierwszego z brzegu, o. Wsadzimy sobie go.
To są moje boksiki, tak?
Kotku, zaraz, poczekaj sekundkę. Proszę bardzo, chcesz sobie zobaczyć.
Dziękuję. Moje, moje, moje.
I mamy 10 paczuszek, proszę was bardzo. Kodzik na boksa. Zaraz, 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 zaraz. Proszę pani, chwileczkę. Proszę mi tu się przez szereg nie pomieszałeś.
Pomieszałeś?
3 Evo.
5 Chilling, 2 Vivid. Dobra. To jak się dzielimy?
Że każdy ma po 5. Raz, dwa.
Ale daj mi trochę Ewo, ten jest mój. Masz 2 chillingi. Pikachu masz grubcia. Ja mam 3 chillingi i po jednym tym.
Tak.
I tak ja na tym gorzej wychodzę.
Mam raz, dwa, trzy, nie, raz,
No cześć, poukładam tutaj ładnie. O, proszę cię bardzo.
raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A ty?
Gitarka. Ja też mam 5. 1, 2, 3, 4, 5. Nic ci nie oszukałem, proszę pani.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No ojcu nie wierzysz?
Też masz taki, a ja też mam taki.
No wiesz co?
Zobacz no.
Byś się wstydziła. No też, no dobrze, dobrze.
Ale ja też, ty też masz taki, ja też.
Dobra. Ja zaczynam, tak?
Tak. A ja później.
A ty później.
<laughs> Bo będę miała jakąś fajną stylówę.
Zobaczymy. Kodzik jest. Trochę dalej. Dobra. I cyk.
Trzymam kciuki, że coś będziesz miał.
Tak?
Tak.
No zaraz zobaczymy, czy coś będzie. Dobra. A zobaczymy. Spiral Energy, Honey, Avery, Koffing, Yamask. O! Zimno. Zima.
I?
Bounsweet, Kubfu, Ampharos. I co tam będzie?
Nie wiem.
Jest coś?
Nie.
Uuu, Ampharos not holo.
Ja też mówiłam nie.
Reverse tego. Dobra. To pierwsza paczka dead.
Mówiłam. Moja.
It's dead. Teraz którą ty wybierasz?
Pa, pa.
Let's go. Dobra.
Ej, ja też mam takiego, a ty też masz takiego.
A nie, w sumie nie potrzebujemy.
Ty też masz takiego jak ja. Tu mamy taki sam?
Pamiętasz, ile się przekładało?
Tak.
Tak? Ile?
Tak.
Poczekaj chwilę.
Po 4.
4, czekaj chwilę. Cyk.
Jaki zabawny piesiu.
Pak. 4, weź sobie karty. Postaraj się na kółeczko.
Raz, dwa, trzy,
O Matko Boska, Świętochowska.
cztery.
Żyją? Dobra. Ale tutaj pokazuj, tak? O, dobra. Co my tam mamy? Hunterka, Flannery. Wow, wow, spokojnie, no. Jest Piesio, Świrus, Lapras, Dirling, Galarian Slowpoke, Quickle.
I
No ale nie wyginaj takich. Niuńka. No. I co tam? I nic.
teraz ja pierwsza, ha.
Teraz ty pierwsza.
Hi, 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 hi.
O!
A potem ty.
Ewo, pomieszane. Zobaczymy. Macie kodzik? Łapcie. Dobra, przekładaj sobie.
Raz, dwa, 3, 3, 4.
Pokazywałem ci, jak ci będzie prościej. Ja raz ci pokażę jeszcze raz, jak ja będę otwierał. Dobra? Dawaj na kółko.
Mam więcej, czyli będzie jakiś rzadki, wiecie.
Wiesz co, może być umbreon nawet. No, co tam mamy? Spirita, Hopipa, Swablu, Liteo, Chinchao. O, ale ty lecisz, kobito. Applin. Galeria na Artiku, no holo. Ładne. Ładne, przeżyło.
Teraz ty.
Dobra.
A ja na końcu grubaska. Ja mam 3, a ty?
Dobra. A gdzie mamy tamtego? Pokażę go. Tu sobie położymy. Nie wiem w ogóle, czy będzie widać. Zobaczymy. Żyjesz?
Zakrysiłam się śliną.
Zakrztusiłaś się śliną. Dobra. Zapraszamy do subskrybowania.
O, zobacz jakiego mam.
No jest, Umbreonik, fajny, fajnie gdyby wpadł.
Obrionik.
Zapraszamy do...
Zobaczcie no, obrionik.
Umbreonik, dobra.
I Pikachu.
Zobacz. Bierzesz sobie tak. Raz, dwa, trzy, cztery i do przodu.
4. A to jest jaki?
To jest Calyrex.
Kalires, umbreon i Pikachu.
Grubasek.
<laughs> Mamy grubaska.
Dobra, mamy tak. Energię, Ladian, Old Cmentarz, Impact, Inkay, Diglett, Scorbunny, Shuppet, Kubfu, Willing Gloves? Coś tam jest? Hu, hu, hu.
Nie. Willy.
Dead.
Willy.
Nic.
Willy.
Willy Wonka.
Psy.
Otwierasz? Którego?
Willy Wonka.
Tego?
Ej, pamiętasz, że oglądałeś Willy Wonka?
O, pamiętam, pamiętam.
A ty powiedziałeś Willy Wonka. A?
Nie powiedziałem Willy Wonka.
Eevee, Eevee.
Jest i Eevee. Przełożyć ci?
Nie. Raz, dwa,
No dobra, no to przekładaj, dziewczyno. W międzyczasie zapraszamy do subskrybowania, lajkowania, zostawcie komentarz. Czy otwieraliście boksa z Reshirama, z Charizardem albo Pikachu z Zekromem?
cztery. Też mam więcej, więc będzie jeszcze jakiś.
No dobra, to pokazuj. Co my tam mamy? Mamy energię. O Jezus, pomału, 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 dziecko, pomału, no. I co tam masz jeszcze, no?
Pikachu.
Caterpie, Pikachu. No, jabłko. Lilpop. O, coś jest, to tylko delikatnie, bo pod spodem coś jest. Dobra?
Widzę, widzę.
Jest coś, Lilpop. Wow, yes, let's go!
Jest!
Oh yeah!
Ja! Ja to trafiłam!
No i jak się zastanawialiście, czy kupować boksa, to już wam odpowiedzieliśmy.
<laughs> Ale fajnie, co?
Let's go! No, jeszcze tego drugiego Umbreona.
Masz takiego?
No co ty?
Nie mamy.
No nie mamy. Ale już mamy.
No.
Ale już mamy.
Szybka.
Szybka akcja poszła, ci powiem.
Ha.
Dobra jesteś w te klocki.
Jakie klocki? Karty.
<laughs> No w karty, tak się mówi.
Klasy.
No, tak się mówi. Proszę was bardzo.
Ja sobie Pikachu, a potem takiego.
Jezu, ale światło. Nie, w ogóle skasztaniliśmy dzisiaj te...
A może być mój? Proszę, może być mój, proszę.
Koteczku, ja już z tobą rozmawiałem na ten temat i to niejednokrotnie. Jak umrę, po śmierci ci je zapiszę. Zgoda?
Co?
<laughs> No.
Mów.
Ekstra.
Ja mów tak naprawdę.
Ajku. Dobra, lecimy dalej. <clears throat> Przy nagrywaniu nie rozmawiamy o interesach.
A dasz mi takiego, bo nie mam.
Kotku, ja też nie mam. Dobra, kodzik, ale mamy wspólnie.
Będziesz miał takiego jakiegoś fajnego.
No nie wiem, wiesz co, powiem ci tak. Ten Umbreon już ratuje nam całego boksa i jestem bardzo zadowolony.
Bo ja wiem. Ja też.
No jestem chyba bardziej, nawet bym powiedział. Doktor, Ledian, Lapras.
Wow, wow, trochę wolej. Wow, wow, trochę wolniej.
Przepraszam, Aronik. Wasz jelonek jaki piękny.
Ja widziałam. Ja już go trafiłam.
Pewnie tak, Zaródka. O, i Urshifu, Single Strike. Holo.
Nie, teraz grubaska, potem tego.
Holo. Calyrexa, Exa, Exa. Dobra. Momento.
Ba, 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 ba.
Pikachu, tak? Tak? To jeszcze traf tutaj Rainbow Pikacha. I jesteśmy zarobieni. Proszę pani. O, jeszcze spoiler poszedł.
Mam więcej, czyli będzie jakaś warta karta.
Dobra, ja już ci przełożyłem. Ty już tylko teraz musisz sama tego.
No.
Coś tam chyba jest. Dobra, ja to nawet nie nadążam nad zaczytaniem. Dobra, okej, fajnie.
O, o! I mamy Pikacz.
I pomału. O, i Pikachu V, spoko. V, spoko.
<laughs>
Zwykła fałeczka, ale spoko.
Druga fajna rzecz.
No, powiem ci, że bijesz mnie na głowę w tym momencie.
Ja chcę mieć go. Chcę mieć go, bo nie mam.
Dobra, tego ci sprezentuję do twojego prywatnego.
Tak.
Ale połóż go na razie tutaj.
O, no dobra.
Tak naprawdę, czekajcie sekundę. To ja nic nie trafiłem. To tylko oliwka trafia.
<laughs>
Dobra, to jak tego, to ja Vivida otworzę. I ja Grupaczu trafię.
Vivi?
No.
Vivi miałeś?
Vivid Voltage. Tak się nazywa ten set, kochanie.
O!
No.
Ja nie miałam Vivi.
Miałaś. Tak się ten set nazywa.
Psy.
Psyk?
Psy.
Psychiczk?
Psy.
Psy. <laughs> Deot, Opal, Mudbray, Slugma.
Psy. Psy.
Jaka lawa, zobacz.
Psy.
Widziałeś to?
No.
Wishmore Execute, Woobat, Yanmega.
I mamy coś.
Oh my god. I śmietnik.
Psy.
Totalny śmietnik.
O, jest naprawdę w przenośni. Dobra.
No. Będę miała więcej kart.
Może i tak, może i nie.
I będę miała... A jaki będę miała kod? Jaki?
Kod? Najlepszy.
Ale jaki miał?
Nie pokazujemy. Przełożę ci może.
No dobra.
Dobra?
No.
No tak, dobra to proszę bardzo.
Dobra. Siła taka.
Siupalaka, lecimy. Siupalaka. No.
Będzie coś wartego, bo coś czuję i widzę,
Koffing? Koffing będzie chyba warty. <laughs> Albo ten Sunrod.
że jest dużo i więc
O, Kubfu jaki świetny. Oj, Scroll of Perry. No.
gotowy.
Ja jestem zawsze gotowy.
Ale miał!
Wow.
Nie!
Volcarona.
Ale mam te i te.
No, nikt nie zabierze twoich trafów, nie można powiedzieć, no bo są zacne.
Więc fajnie. To moje, tak? To są moje.
Trafy?
Tak?
Tobie z paczek wyleciało, już ci pokazuję, Umbreonik, Pikachu VK i tutaj masz jeszcze Galerię Articuno. Także spoko.
O, ja nie mam.
Ja mam ostatnią pakę.
A ja nie mam.
No ty już wszystkie otworzyłaś. A ja nic nie miałem. Czy tak zostanie?
A też już masz. Bo będziesz coś miał.
Nie, wydaje mi się, że nie, że ten Urshifu to będzie, tylko na to będzie mnie stać. Spoko. Mamy tu energię.
Tak? To zobaczmy.
No dobra, zobaczymy.
No dobra.
Shopping. Masz leniwca. Kto jest leniwcem?
Tata!
<laughs> Nieprawda. Petit Pikachu.
Prawda.
Pumpkabu. Dynia. Lubisz dynię?
Tak.
Lubisz. Rufflet. O, Bergmite, dobra. Coś tam jest czy nie? Dobra, coś jest.
Mówiłam?
Noivern V. Ładnie, to spoko.
A mówiłam?
A mówiłaś. Prawda, kobieta prawdę ci powie.
<laughs> Ale tylko szkoda, że masz jedną, a ja mam dwie.
No, super.
Więc mogę się podzielić z tobą fajnym takim.
Nie, no ja się... Wiesz co? Mhm.
Fajny jest, nie? To więc proszę.
Fajny.
A to dla mnie, tak?
Dzięki. Zaraz. Zaraz, zaraz, zaraz.
A mogę pokazać mamie?
Tak, sekunda, poczekaj chwilę. Jeszcze pokażemy, co tam nam siadło wszystko.
Ha?
To jest tak. Mamy Noiverna V, Single Strike Urshifu, Pikachu V, VK, Galerię na Articuno, nasz Umbreon V. O, Arcik nasz, piękny. Brawo, gratuluję ci.
Dziękuję.
Jest prześliczny. No i nasza promka. Reshiram i Charizard. Która też jest zacna, kozacka bym powiedział wręcz. Coś tam się dostało? Nie. Dobra, co? Wydaje nam się, że nie wiem, co? W przyszłym odcinku otworzymy sobie UPC?
Mogę pokazać.
UPC? Leć do mamy. Uważaj, uważaj, bo je pogubisz. Chyba sobie UPC otworzymy, nie? Słuchajcie.
Co?
Leży, leży i czeka.
To jest nie koniec?
Nie, na dzisiaj to już koniec.